I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you Wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Cześć YouTube, tutaj Marcin z WildHogGarage. Witam w kolejnym odcinku. Na szczęście dobrnęliśmy do końca, jak możecie spojrzeć tutaj jest nasz tylny błotnik pokryty włóknem węglowym. Jak widzicie, udało się w końcu po wielu dniach. Niestety nie obyło się bez kolejnych dwóch warstw żywicy. Po starciu pierwszych dwóch, jak pamiętacie, na początku myślałem, że wystarczą dwie warstwy żywicy, zetrzemy to i będzie po sprawie. Niestety okazało się trochę inaczej. <clears throat> Musiałem położyć kolejne dwie warstwy, spolerowałem i teraz jest już gotowe i przygotowane do lakierowania. Co robiłem? Polerowałem najpierw 120 papierem, później 150, później na mokro 220, 300 gąbką i 500 papierem wodnym. Tak przygotowane, już nie ma żadnych ubytków, powierzchnia jest już idealnie przygotowana do lakierowania. Jak już wcześniej też wspominałem, myślę o jakimś wzorze na te elementy, żeby delikatnie urozmaicić motocykl, żeby nie był typowo czarny, karbonowy. Myślę nad jakimiś delikatnymi wzorami. Jeszcze nie wiem do końca, co to będzie, ale gdzieś coś tam w głowie cały czas krążą te myśli i zastanawiam się nad tym. Co jeszcze? W międzyczasie, w trakcie prac nad błotnikiem zacząłem też konsolę. Jak widzicie, ubytek, który znajdował się tutaj od uderzenia, został już naprawiony, spolerowane jest to wszystko. Zakryłem też ten napis Indian tutaj. Został wypełniony żywicą, jest to spolerowane, także nie będzie on widoczny po nałożeniu włókna węglowego. Co jeszcze? Pracuję nad osłoną lampy. Jak widzicie, zostało to wypełnione z większą ilością żywicy niż potrzebowałem, ale chodzi o to, żeby wszystkie nierówności usunąć. Zostanie większość starta z tego, co jest nadlane za dużo i będzie to przygotowane na położenie włókna węglowego. Co jeszcze? Zastanawiam się tutaj nad jakąś delikatną konsolą, która też będzie służyła za tarczę, nie tarczę, za delikatną owiewkę, żeby ten strumień powietrza skierować do góry. A przy okazji schowamy tutaj telefon z tyłu, jak będziemy patrzeć na to, to z tyłu będzie schowany telefon, który będzie przymocowany na uchwycie takim uniwersalnym i powinno to wyglądać ok. Będzie całość pokryta też włóknem węglowym i powinno ładnie się komponować ze sobą. <clears throat> I co? To by było na tyle. Wrzucę odcinek do sieci i widzimy się w kolejnym odcinku. A na razie trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcji i kliknięciu dzwoneczka, żeby być na bieżąco. Zostawcie też łapkę w górę, piszcie komentarze, jak Wam się podobają prace i co Wy byście zmienili lub zrobili inaczej. A na razie trzymajcie się, cześć.